Siema wszystkim, z tej strony MRbalon i dzisiaj pogramy sobie w Minecraft z modami. Teraz możecie się trochę zdziwić, że zaczynam to w głównym menu gry, ale otóż, gdyż odkryłem jedną rzecz, że jeżeli mają się generować rzeczy z Biomes of Plenty, to muszę sobie ustawić generator świata Biomes of Plenty. Więc teraz to usuniemy, nasz poprzedni świat. To były tylko dwa odcinki, więc tam nic nie mieliśmy. Klikamy Create New World. Nazywamy nasz świat. Tak samo jak było wcześniej. Link do kanału Fire'a standardowo w opisie, bo jak mógłby nie być. Tutaj mamy bonus chesta, cheaty, nic nie. I tutaj musimy ustawić Biomes of Plenty. I teraz będzie nam się generował świat z modu Biomes of Plenty, czyli tam różne drzewa, nowe biomy. Więc tak, seeda, dawać jakiegoś seeda? Może niech będzie... Taki niech będzie seed. Taki sam jak nazwa naszego generatora świata. Może to nam coś polepszy, może jakimś fajnym biomie się zrespimy. No i tak, tutaj ogólnie nie będzie zwykłych biomów, tylko właśnie będą te z Biomes of Plenty biomy. Ale to moim zdaniem jest lepsze, bo zwykłe generatory świata Minecrafta nam się już trochę znudziły. Tak, znudziły nam się trochę. Więc dobra, więc gramy. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście zbierzemy sobie drewno. Coś słabiutko mam głos. Dobra, może trochę głośniej, trochę. Też nie za dużo, no, ale tam myślę, że będzie raczej dobrze. Więc tak, tutaj mamy takie krzaczki jakby, czy co to jest? Nie wiem. Paprotki może, coś takiego. Więc tak, wygenerował nam się ciekawy biom od razu. Nie powiem, że on jest zły. No i tak, no i zbieramy tutaj rzeczy. Pierwsze jakieś tam drewna. Zaraz może jakąś kopalnię znajdziemy, to do kopalni pójdziemy. Może od razu. Chociaż w pierwszym odcinku zawsze wolę już nie chodzić do kopalni czy budować domu, tylko po prostu eksplorować cały ten świat.
Tak, miałem dla was wrzucić dzisiaj odcinek z Blitz SG z Elf TV, ale coś się popsuło, jego głosu nie nagrało, więc postanowiłem wrzucić wam odcinek z Minecraft z modami. Może to wam się trochę bardziej spodoba, bo na singlu jednak to gra się czasami trochę lepiej niż na multi. Już jakieś kwiatki. Co to wezmę? Tak, kopiemy się po kobla, chyba że tutaj mamy gdzieś kobla, nie mamy. Więc kopiemy się po pierwszego kobla. No i tak, sorry, że zaczynamy... O, żelazo. Sorry, że zaczynamy od nowa, ale mogłem wcześniej się dowiedzieć o tym nowym generatorze świata. To byśmy mieli stary nasz świat, tylko troszkę też inny. No ale dobra, gramy teraz. Możliwe, że będzie się grało lepiej, fajniej, inaczej trochę. No i będzie trzeba uważać, bo to jest seria trochę hardkorowa, jeżeli pamiętacie te kolorowe creepery, które na hita zabijają. To może uda mi się... O, dobra. Tak się robi. Teraz mam kamienny kilof i wykopiemy sobie żelazo. Więc nawet nie musieliśmy wchodzić do kopalni, już znaleźliśmy pierwsze żelazo, więc to jest plusik też. Jak się prosto w te żelazo wkopałem, więc to jest też dziwne. Aha, dobra, to jest jakiś nowy, nowy blok. Mieliśmy go na poprzednim świecie. Z niego się robi zbroję i chyba narzędzia, ale to takie chyba słabe wszystko. Ale dobra, na hełm nas stać. Jeżeli chcę, mogę sobie hełm zrobić. O. To słabiutka zbroja, ale trochę dziwnie nawet wygląda. Troszkę, znaczy nie troszkę, bo bardzo słaba zbroja. No ale zawsze początkowo zbroję trzeba mieć. Ogólnie, no wiecie, wszyscy wiedzą, kto mnie ogląda, że filmy od teraz na moim kanale będą się pojawiać co 2 dni, czyli poprzednio był w środę film, teraz wam to wrzucę w czwartek, nawet nagrywam to w czwartek, będę jak coś musiał się sprężyć, ale nie będzie z tym problemu. Tak, zabijam świnię. Zabijamy świnię, to sobie te kwiatki pozbieram, bo lubię tak zbierać te kwiatki z tych jakiejś tam modyfikacji, nawet nie wiem jakiej. Więc tak, o, Redwood Forest, Achievement Get. O, to jest to fajne drzewo chyba. Chyba. Dobra, pozbierajmy sobie. Mamy siekierę, to po co tą siekierę mamy w sumie oszczędzać? Jak siekiery są po to, żeby rąbać drzewo. Więc to rąbiemy, rąbiemy. Tyle może. Chociaż dużo tego będzie, dużo będzie drzewa. Nie wiem, czy to jest te drewno, o którym myślałem. To nie jest chyba to drewno, o którym myślałem, ale też ładne.
Żeby się może... Tak sobie zaznaczymy. Mógłby być czerwony kolor, bo niebieski do czerwonego to trochę tak dziwnie. Ale tak. Filmy się będą pojawiać co 2 dni. Tak. Napiszcie mi w komentarzach, czy wolicie bardziej odcinki na singlu, czy jak nagrywam z kimś po prostu, bo dla mnie to też żadna różnica, sobie to mogę nagrywać z kim chcę, mogę nagrać sobie na singlu, mogę nagrać z kimś, że to nie będzie żaden problem, o to chodzi. Tak, ja sobie to zetnę jeszcze. No, chyba możemy już iść sobie gdzieś dalej od naszego spawna. Tutaj mamy te kolorowe drzewa znowu. Spokojnie sobie też pozbieramy. Bo nie wiem, czy wam mówiłem w poprzednich którychś odcinkach, że z tego drzewa można ładny domek sobie zrobić. Bo to drzewo... O, żelazo. Bo to drzewo jest takie kolorowe, to ono by właśnie fajnie wyglądało przy produkcji domku. Tak, żelazo, żelazo, żelazo. Z tego, co zauważyłem, a nie wiedziałem, jest tutaj mod Dungeon Pack, czyli bardzo duże i ciekawe nowe dungeony. Wybuch żelazo, nie wybuch żelazo. Nie mamy węgla. Kurczę, węgla nie mamy. Jest najgorsze. Ważne też, że przeżyliśmy w ogóle, bo to było trochę słabe. Znaczy nie to, że słabe, tylko mocne, że ja jestem słaby. Bo jeszcze nie mam żadnej zbroi, żadnego miecza dobrego. Ale już 18 żelaza, więc... Dobra, mamy węgiel. Węgiel, nie wiem, czy wy wiecie, ale ostatnio sobie gram na singlu bez nagrywania na tej paczce modów. Tutaj węgiel strasznie trudno jest zdobyć. Co jest dziwne, bo naprawdę węgiel się zdobywa bardzo łatwo. A tam właśnie z węglem miałem problem trochę. No jak potem poszłem do kopalni, to już normalnie węgiel zdobywałem. No czyli tak, czyli nie spełniło się moje marzenie od razu w pierwszym odcinku poszliśmy już do kopalni. No ale widocznie tak chciałem, widocznie tak chciałem. Bo dobrze też jest od razu się ubezpieczyć żelazo i właśnie węgiel i tam już w coraz lepsze rzeczy. Ogólnie teraz to może być trochę dziwne, ale ten super szkielet, z niego no może coś bardzo dobrego wypaść.
O, i patrzcie, teraz mamy lepszy hełm. Więc nie wiem sobie, po co to robiłem. Tak, to może wam się wydać trochę dziwne, co teraz powiem. Ale potem to wszystko wyjaśnię. Życzę wam wesołych pierwszych świąt, tak? Bo już dzisiaj czwartek, wy to możecie w piątek obejrzeć, a w piątek już pierwsze Mikołajki. Więc już można ująć, że święta. Uciekamy, uciekamy. Zginiemy. Zginąłem. Nie no, nie wierzę. Nie wierzę. Szczęście nie odeszliśmy za daleko i od razu możemy iść po nasze rzeczy. Ha, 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 śmiejcie się. Nie zdziwię się, jak się ludzie będą śmiać. Czemu ty nie masz całe życie? Wow, jak się moje rzeczy rozsypały. Super Creeper wybuchł. Ale dobrze. Byśmy mieli kolejną bardzo dobrą rzecz. Dobra. Tutaj gdzieś jest pająk, bo słyszę go cały czas. Gdzie? On jest chyba w tamtym? Nie. Na górze może. Dobra, nie wiem. Szkielet. Słyszę szkieleta gdzieś już. No, może pode mną jest jeszcze jakaś kopalnia, nie wiem. Dobra, więc wkładam rzeczy. Jedzenie, crafting, mam łuk. Łuk sobie wezmę, bo łuk się może bardzo przydać. Nie no dobra, słyszę gdzieś szkieleta i pająka, ale pozbierajmy ten węgiel. Bo nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, ale tam jest kanion, więc możliwe, że tam z tego kanionu prowadzi kopalnia, która właśnie idzie pod tą kopalnię. Chyba że są po prostu tutaj. Więc cofam wszystko, co powiedziałem. Tutaj się jeszcze przyjdziemy. Tylko wkopmy to. Bo to jest bardzo fajny blok. O.
Więc dobra, odcinek trwa już chyba długo, więc no to by było chyba już powoli na tyle. Więc też dziękuję wam za oglądanie, jeżeli ktoś w ogóle ogląda do końca. Mam nadzieję, że są takie osoby. Zapraszam na mój kanał, jeszcze nie jeden odcinek z tej serii będzie. To jest dopiero początek, bo no musieliśmy zrobić nowy świat. To wy to wszystko wiecie na 100%, jeżeli oglądaliście od samego początku. Więc tam sobie jeszcze tylko zejdźmy. Tam skończymy. Ogólnie noc się robi, więc nawet dobrze, że jesteśmy w kopalni. Creeper. Drugi. Wiecie, co teraz zrobimy? Zakryjemy się tutaj. Dobra, więc ja się tutaj z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.